Jak skutecznie przygotować się do matury rozszerzonej z matematyki? Zacznijmy od tego, że niestety większość maturzystów robi to źle. Skąd o tym wiem? Ponieważ jak pokazują statystyki, średni wynik z rozszerzenia z matematyki co roku to około trzydzieści procent, a najczęściej uzyskiwanym wynikiem z rozszerzenia jest zero procent. W niektórych rocznikach zdarza się dwa procent. Niemniej jednak matura rozszerzona z matematyki otwiera drzwi na niemal wszystkie kierunki studiów w Polsce. To nie jest tak, że jeżeli zdajemy maturę rozszerzoną z matematyki, to musimy iść na studia matematyczne i zostać nauczycielem w szkole. Matura rozszerzona z matematyki pomoże nam na studiach ekonomicznych, pomoże nam się dostać także na przykład na medycynę, na studia związane z programowaniem, informatyką, ale także na różne kierunki związane z naukami humanistycznymi. Co więcej, ucząc się matematyki rozwijamy logiczne myślenie, a musicie przyznać, że to przyda nam się w każdym aspekcie naszego życia. A zatem podsumujmy, jak dobrze zaplanować, przygotować się do tej matury rozszerzonej z matematyki i zdać ją jak najlepiej. Punkt pierwszy nie jest odkrywczy, ale bardzo ważny. To znaczy z pustego i Salomon nie naleje, a więc nauczyć się po prostu trzeba. To nie jest tak, że pójdziemy sobie na maturę rozszerzoną z matematyki, gdzie mamy tylko zadania otwarte i w jakiś magiczny sposób coś wystrzelamy, bo się tego zrobić nie da. Więc trzeba dokładnie zaplanować, czego, kiedy i jak się nauczymy. A jak zacząć naukę do rozszerzenia? Od podstaw. Z matematyką jest tak, jak z budowaniem domu. To znaczy, nie możesz wybudować domu zaczynając od dachu. Kiedy spróbujesz to zrobić, to dach roztrzaska się o ziemię. Dokładnie tak jest z matematyką. Najpierw fundamenty, później stawiamy ściany, pierwsze piętro i na to dopiero kładziemy nasz dach. Co jest tą podstawą? Matura podstawowa i zakres podstawowy. Bardzo często spotykam się z tym, że uczniowie, którzy chcą się przygotować do rozszerzenia, skupiają się tylko i wyłącznie na zakresie rozszerzonym. Ma to dwie negatywne konsekwencje. Po pierwsze, nie da się nauczyć rozszerzenia bez podstawy i będzie Ci po prostu bardzo ciężko w tych przykładach rozszerzonych bez doskonałej znajomości podstawy. A druga konsekwencja, o wiele bardziej bolesna, tak mi się wydaje, to znaczy, jeżeli mimo wszystkich przygotowań, które poczynisz w kierunku matury rozszerzonej, ona z jakiegoś powodu Ci nie pójdzie i napiszesz na przykład na czterdzieści procent, co jest i tak o wiele wyżej niż zero procent, czyli najczęściej uzyskiwany wynik, to może się okazać, że wtedy będziesz potrzebować matury podstawowej napisanej na przykład na sto procent. Weźmy sobie przykład. Napisałeś, napisałaś maturę rozszerzoną na czterdzieści procent i mamy przelicznik na studia rozszerzenie razy dwa, czyli za czterdzieści procent punktów uzyskujemy osiemdziesiąt punktów do rekrutacji, a matura podstawowa byłaby brana jeden do jeden, czyli za sto procent z matury podstawowej moglibyśmy uzyskać sto punktów. Więc co jest lepsze? osiemdziesiąt punktów czy sto punktów? Przy czym muszę tutaj zaznaczyć, że o wiele łatwiej jest napisać maturę podstawową na sto procent niż rozszerzenie na czterdzieści. I dalej, jeżeli jesteśmy jeszcze przy zdobywaniu tej wiedzy i planowaniu tego, jak ją zdobyć, musimy sobie zaplanować, w jaki sposób przyswoić całą tą wiedzę, czyli potrzebny Ci jest plan nauki, bo mamy takie tematy jak na przykład trygonometria na rozszerzeniu, gdzie to jest potężny dział i trzeba na przykład na taki dział zaplanować sobie troszkę więcej czasu. W tym momencie wspomnę, że jeżeli potrzebujesz listy wszystkich zagadnień, które obowiązują Cię na Twoją maturę, napisz do mnie na Instagramie, a podeślę Ci taką listę. Punkt drugi. Systematyczność, a nie nawał wiedzy naraz. Dużo skuteczniej będzie zaplanować sobie naukę kilka razy w tygodniu po dwie trzy godziny, niż jeżeli jeden raz w tygodniu usiądziesz na dziesięć dwanaście godzin. To nie ma sensu, bo zmęczysz się i niewiele tym osiągniesz. Punkt trzeci. Masz sto osiemdziesiąt minut na maturze rozszerzonej z matematyki. To nie jest tak, że to jest łatwe, żeby wytrwać całe trzy godziny rozwiązując bardzo trudne zadania. Dlatego naprawdę warto doświadczyć tego, zanim usiądziesz przed arkuszem maturalnym w maju. To znaczy, warto sobie zaplanować trzy godziny pracy konkretnie z arkuszem, żeby zobaczyć, jak my w tych trzech godzinach tutaj się zachowujemy. Czy wystarcza nam siły, skupienia, jak strategicznie podejść sobie do tego arkusza, od których zadań zacząć, które realizować później. Więc naprawdę cenne będzie takie doświadczenie tych stu osiemdziesięciu minut i zaobserwowanie samego siebie w tych trzech godzinach, jak my sobie w ogóle z tym kondycyjnie też radzimy. Punkt czwarty. Strategia punktów. Widzisz teraz wyniki centylowe, jeżeli chodzi o matematykę na poziomie rozszerzonym. Wystarczy, że napiszesz maturę rozszerzoną z matematyki na osiemdziesiąt procent, żeby być w dziewięćdziesiątym piątym centylu. Oznacza to, że jeżeli napiszesz maturę rozszerzoną z matematyki na osiemdziesiąt procent, to tylko pięć procent społeczeństwa napisało tę maturę lepiej niż ty. Jakie to ma konsekwencje, jeżeli chodzi o cały nasz proces uczenia się? Możemy sobie spojrzeć na to, które zadania w arkuszu są najtrudniejsze dla uczniów, czyli to będą na przykład zadania dowodowe z geometrii, które rozwiązuje najmniejszy procent maturzystów. I wtedy możemy sobie tego typu treści odpuścić, skupić się na tym, co jest łatwiejsze i szybciej da nam efekty. Czyli skupiamy się na takich zadaniach, które są najbardziej prawdopodobne w arkuszu i są w miarę proste do zrobienia. Nie musimy wykonać wszystkich zadań w arkuszu, żeby znaleźć się właśnie w tym dziewięćdziesiątym piątym centylu. I wyobraźmy sobie, że siedzisz już nad arkuszem maturalnym w maju, czytasz jakieś zadanie, nie masz pojęcia, jak je rozwiązać i masz tę świadomość, że nie musisz rozwiązać każdego zadania w arkuszu, żeby znaleźć się w tym właśnie dziewięćdziesiątym piątym centylu. Punkt piąty. Brudnopis. Wielu maturzystów myśli, że jeżeli najpierw sobie rozwiąże zadanie w brudnopisie, a później je przepisze, to będzie to świetny pomysł. Niestety tak nie jest, ponieważ sto osiemdziesiąt minut na maturze rozszerzonej z matematyki to jest tak naprawdę bardzo mało czasu i nie wystarczy Ci tego czasu, jeżeli najpierw będziesz rozwiązywać zadanie na brudno, a później będziesz próbować je przepisać jeszcze na czysto. Zabierze Ci to bardzo dużo czasu, który można by było poświęcić na to, żeby rozkminić jeszcze jakieś kolejne zadanie. A po co ten brudnopis? Po pierwsze po to, jeżeli chcemy sobie zaplanować jakiś rysunek i nie do końca wiemy koncepcyjnie, jak on ma na start wyglądać, więc wtedy ten brudnopis będzie świetnym pomysłem. A druga taka sytuacja, kiedy ten brudnopis będzie nam naprawdę bardzo potrzebny, to sytuacja, w której zabrakło nam czystopisu. Jeżeli taka sytuacja się wydarzy, a ona jest bardzo prawdopodobna, wtedy w części czystopisu trzeba napisać: część dalsza rozwiązania znajduje się w brudnopisie. Przechodzimy sobie do brudnopisu, skreślamy słowo brudnopis, piszemy część dalsza czystopisu, zapisujemy numer zadania, rozwiązujemy i wszystko jeszcze najlepiej wziąć w pętelkę. Wtedy mamy pewność, że takie zadanie zostanie sprawdzone. Punkt szósty. Nie panikuj. Bardzo często słyszę od maturzystów, że jeżeli wychodzi im na końcu jakiś dziwny wynik, nie potrafią znaleźć jakiegoś błędu, to zdarza się, że przekreślają całe rozwiązanie, twierdząc, że to jest źle, próbują rozwiązać jeszcze raz, a później brakuje im na przykład czasu na rozwiązanie innych zadań. Pamiętaj, że na maturze rozszerzonej z matematyki dziwny wynik to jeszcze nie koniec świata, bo zdarzyło się na przykład, że w arkuszu z rozszerzenia uzyskaliśmy wynik minus cztery, minus dwa pierwiastki z sześciu i to było ok. Natomiast też warto mieć świadomość, że nawet jeśli gdzieś na początku zadania przylepi nam się jakiś błąd i konsekwentnie z tym błędem, pod warunkiem, że ten błąd nie upraszcza nam rozwiązania zadania, ale z tym błędem będziemy rozwiązywać całe zadanie i przeprowadzimy logicznie cały tok rozumowania, to możemy nawet uzyskać maksimum punktów minus jeden. Więc to też jest takie pocieszające, że nie trzeba od razu skreślać całego rozwiązania, nawet jeżeli zawiera ono w sobie błąd. Punkt siódmy. Poznaj najczęstsze typy zadań. Fakt, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku najczęściej uzyskiwanym wynikiem z matury rozszerzonej z matematyki było zero procent, mówi mi jedno. Maturzyści nie mieli pojęcia, jakie w ogóle typy zadań mogą spotkać w arkuszu z rozszerzenia, a matematyka ma to do siebie, że te typy zadań są bardzo powtarzalne, więc tak naprawdę wystarczyło poznać jeden, dwa, trzy typy zadań, żeby już wybić się dużo ponad te najczęściej uzyskiwane zero procent. I poznanie typów zadań w arkuszu na matematyce rozszerzonej jest kluczowe, ponieważ ten arkusz jest naprawdę mega schematyczny i jeżeli będziesz pamiętać o tym, że w arkuszu bardzo często pojawia się szereg geometryczny, że praktycznie w każdym arkuszu mamy równanie kwadratowe z parametrem, że mamy równanie trygonometryczne i nauczysz się odpowiednich schematów, jak rozwiązywać te zadania, oczywiście wszystkie te schematy są w moim kursie, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu, to możesz napisać maturę rozszerzoną bardzo prosto, nawet na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Punkt ósmy. Znajdź wsparcie. Przygotowania do matury z matematyki to nie jest sprint, to jest maraton. Dlatego w tym maratonie Warto znaleźć jakieś wsparcie, oparcie i najlepiej, żeby to była jakaś koleżanka, kolega, więc dogadaj się z kimś, kto też jest w podobnej sytuacji jak ty. Możecie się razem spotykać i umawiać, że odkładamy telefony i w tym momencie robimy zadania. Jeżeli jedna osoba ma jakiś problem z zadaniem, może w tym momencie podpytać drugiej i w drugą stronę tak samo. Jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna. Drugim wsparciem może być oczywiście YouTube i jak najbardziej to jest ok, tylko pamiętaj, że YouTube nie zawsze jest skrojony na potrzeby stricte matury, więc tutaj też zawsze uważaj. Trzecia opcja, jak możesz znaleźć wsparcie, to korepetycje, tylko tutaj też uwaga, ponieważ korepetycje po pierwsze są dosyć drogie, a po drugie, jeżeli one odbywają się tylko raz w tygodniu, to zdecydowanie na maturę rozszerzoną z matematyki to jest za mało. Istnieje jednak takie narzędzie, z którym możesz pracować bardzo intensywnie, masz wsparcie nauczyciela i masz tam zrealizowane wszystko, co jest Ci potrzebne na maturę rozszerzoną. Takim narzędziem jest kurs online, do którego link oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Jeżeli więc wiesz, że matura rozszerzona z matematyki jest przed Tobą, nie musisz w tym być sam, sama. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do kursu, w którym masz moje wsparcie i wszystkie materiały, które są Ci potrzebne, żeby dobrze napisać maturę.